Witam serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj troszkę nietypowo. Jestem właśnie przy składaniu zamówienia w H&M, ponieważ zamawiam około 15 kurtek, żeby zrobić ogromny test i recenzję i znaleźć jedną, jedyną, ale nie wiem, czy zostawię tylko jedną, bo są przepiękne. Zamawiam.
You mean bread and butterflies?
Oh, yes, of course. Hmm?
Hello, witam z powrotem. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, że jestem w ręczniku, ale te włosy są po prostu zbyt mokre. A powiem wam, że jest poniedziałek. W końcu, w końcu, bo ten weekend strasznie długo mi mijał. Byłam już zmęczona wolnym, zmęczona tym, że nie mam co robić. Jakby... Nie wiem, ja jestem dziwna naprawdę. W każdym razie dalej czekam na paczkę z kurtkami. Mam nadzieję, że dzisiaj dostanę powiadomienie, że jest wysłana, bo dopiero co dostałam maila o tym, że oni ją w ogóle mają w systemie. Dobra, guys, ja idę się ogarniać i działać. Makijaż jest zrobiony. Najgorsze za mną, chciałoby się rzec, ale nie. Prostowanie włosów jest najgorsze, naprawdę. Dobra, guys, I did it. Wyprostowałam te włosy. Dzisiaj, no w miarę to wygląda, w miarę ta grzywka wygląda. Dobra, jestem głodna, idziemy coś zjeść. I mam dzisiaj ochotę na granolę. Ogólnie to jest naprawdę granola, to jest posiłek, który ja jem praktycznie codziennie. Serio, ja to uwielbiam. No nie, nie. Nie mam już praktycznie w ogóle jogurtu. Więc muszę iść do sklepu. Zaraz wracam. Dzień dobry, witam serdecznie. Mam jogurt. Oczywiście 0% proste. Moja ulubiona miska z Lidla. Wlewam sobie jogurt, do którego dodaję słodzik. No i jeśli chodzi o dodatki do jogurtu, to tutaj można kombinować, ale powiem Wam, że ostatnio pod ręką mam cudowne granole, które skomponowałam sobie sama i one są z Mixit i powiem Wam, że dawno się tak nie cieszyłam z jakiejś paczki, naprawdę, bo granole jem serio dzień w dzień. A tutaj jeszcze super jest to, że na ich stronie możecie skomponować sobie ją sami i wybrać wszystkie składniki. Ja tej granoli zwykle stąd Nie wyciągam, ale chcę Wam pokazać, co w niej jest. Więc ogólnie to tutaj jest właśnie granola i z takich bardziej fit rzeczy to są migdały w płatkach, które uwielbiam. Oprócz tego jest banan suszony, a tak to są kulki czekoladowe, wiórki czekoladowe, słony karmel w takich granulkach. Ta granola jest taka pyszna, zobaczcie, jej już nie ma połowy, naprawdę ja ją uwielbiam. Więc tak, tutaj mamy wersję z truskawkami, bananami, migdałami i są chyba tutaj wiórki czekoladowe. I granola to jest ta miodowa. I w ogóle jeszcze od Mixit dostałam parę fajnych rzeczy. Są to batony proteinowe. Ja mam je o smaku brownie i solonego karmelu. Ja jestem fanką solonego karmelu. W ogóle wszystko, co jest o smaku solonego karmelu, jest dobre. Co jeszcze dostałam i było bardzo ciężkim zadaniem, żeby się na to nie skusić, to są takie mini czekoladki z orzechami. To już jest zwykła mleczna czekolada. I ostatnia rzecz, której już prawie nie ma. Wstawię Wam zdjęcie, jak wyglądała przed zjedzeniem. Więc to jest czekolada z malinami. Ona jest tutaj opisana jako mieszanka gorzkiej i białej czekolady z suszoną mrozem maliną. Te maliny, które są tutaj na górze, to są takie suszone maliny. Pyszne. Ja się nie mogłam opanować, naprawdę. No ale wracając, zrobię sobie granolę i do Was wrócę. Tak to wygląda i uważam, że naprawdę to jest najprostszy sposób na przekąskę i dodatkowo na deser, bo jest słodziutkie, pyszne i mega szybkie do zrobienia i przez swoje dodatki możecie to zrobić właśnie całkiem takim pożywnym posiłkiem, bo orzechy to jest naprawdę mega zdrowa rzecz i owoce też. Mniam, zjadłam. Powiem Wam, że jest godzina 15:30 i już jest praktycznie ciemno. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie film odnośnie tego, jak sobie z taką pogodą poradzić, ponieważ mam w planach taki nagrać, ale nie wiem, czy czegoś takiego chcecie. H&M, proszę, dajcie mi moją paczkę. Chcę tylko Wam pokazać, że to wszystko to są paczki. Jeszcze tutaj są, więc w końcu. Witam serdecznie, będziemy się przebierać. Ja właśnie wzięłam sobie nożyczki, żeby otworzyć pierwszą, największą paczkę. Pierwszą rzeczą jest taka koszulowa kurtka. Ja mam ją w rozmiarze S i za nią płacimy 199,99. Jest, powiem Wam, całkiem ciepła. W środku ma taką podszewkę, a ogólnie jej materiał to jest taki baranek, więc tutaj spoko, podoba mi się. Mam tam lustro, więc będę się tam trochę patrzeć. Ciekawy pomysł z kieszeniami, ale jako że jest to kurtka, wolałabym, żeby te kieszenie były tutaj. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jak najbardziej jest spoko. Ma też fajną długość, jest taka bardziej płaszczowa i wydaje mi się, że naprawdę jest całkiem ciepła. 200 zł? Myślę, że ta cena jest ok, szczególnie, że to się naprawdę nadaje teraz do chodzenia. Jedyne co, to zmieniłabym te kieszenie. Kolejna kurtka to jest taka puffer jacket z Imitacji skóry i powiem Wam, że ona mi się bardzo podoba. Ja ją mam w rozmiarze S i za nią płacimy 279,99, więc nie jest to mało, ale już chwilkę w niej jestem i powiem Wam, że jest mi mega gorąco, serio, więc wydaje mi się, że taka kurtka na zimę jest w sam raz. I wydawało mi się, jak zamawiałam je, że nie będę jej największą fanką, bo jednak wolę puffer jacket takie z normalnego materiału, powiedzmy, który się tak nie błyszczy, ale no... Podoba mi się strasznie i będzie mi ciężko ją oddać i nie wiem, czy ją oddam. Jak mam się czepiać, to mogłaby być delikatnie krótsza, ale to przez to, że ja lubię po prostu krótsze rzeczy, więc wtedy by pokazywała delikatnie więcej, ale jeżeli ona ma być na zimę, to też spoko, bo trochę więcej nam zakrywa i jest nam cieplej. Żeby nie było, to zamówienie jest naprawdę ogromne, bo jeszcze nigdy nie wydałam tyle na jakiś filmik, powiedzmy. I ja te rzeczy będę zwracać, więc dużo z Was pyta, co ja później z nimi robię, ja je zwracam. I w opisie będą linki do wszystkich tych kurtek, które dzisiaj mierzyłam. Kolejna kurtka, która bardzo kojarzy mi się z wyjazdem w góry, nawet z taką narciarską bym powiedziała, tylko wydaje mi się, że jest troszkę za cienka, żeby używać ją jako narciarskiej. Ona jest w cenie 229,99, ja ją mam w rozmiarze M. Dlaczego niektóre kurtki M, niektóre S? Bo po prostu nie były dostępne na stronie. Powiem Wam, że H&M naprawdę dużo sprzedaje tych kurtek, bo w większości one są, po prostu są ostatnie sztuki. I wygląda z kapturem. Ogólnie ta kurtka mi się bardzo podoba, ale nie do chodzenia na co dzień. Ona mi daje taki typowy górski vibe i ja bym w niej mogła jeździć na nartach, bo ja akurat jeżdżę na desce, ale ona mi się kojarzy z taką piękną kurtką narciarską, tylko że jest troszkę na taką za cienka. Jeżeli ktoś lubi w takich chodzić na co dzień, to jak najbardziej polecam. Jej kolor jest bardzo ładny. To nie jest taki do końca biały, tylko taki ecru, więc jeżeli chodzi o to, jak się układa, też jest w porządku. Jedyne co, mogłabym mieć delikatnie dłuższe rękawy, bo no ja nie mam chyba jakichś mega długich rąk, a przy tamtych nie miałam takich problemów. Kolejna kurtka oversize'owa, właśnie też na styl takiej puffer jacket, ale tutaj spodziewałam się czegoś lepszego, jak mam być szczera. Za nią płacimy 199,99, to jest rozmiar S. Rozmiar jest w porządku, rękawy fajnie, że mają tutaj ściągacze, ale dlaczego spodziewałam się czegoś lepszego? Bo myślałam, że będzie po prostu zwyczajnie grubsza, a ona jest naprawdę dosyć cienka. Wygląda mi trochę jak taka lumpowa i wydaje mi się, że na lumpie bez problemu znajdę coś podobnego. Nie wiem, jakoś nie ma w niej nic takiego wow, a więc tutaj się troszkę zawiodłam. Kolejną rzeczą jest płaszcz. Nie zobaczycie, jak długi on jest teraz, ale macie na przebitkach. On jest do połowy łydki i tak też jest opisany na stronie. Powiem Wam, że nie spodziewałam się tego, że on mi się aż tak bardzo spodoba. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to jakiegoś takiego paska na przewiązanie, żeby nie musieć go nosić tylko tak.
Zapiętego w ten sposób, tylko żeby można było go jeszcze czymś spiąć, bo to jest dla mnie troszkę za pusty. On jest w cenie 279,99, ja mam go w rozmiarze S, więc jak widzicie, on jest dosyć duży. Jego kolor mi się strasznie podoba i to, jak leży tutaj na ramionach, naprawdę przepięknie. Fajnie też, że ten rękaw jest pociągnięty tutaj do samej góry i że to nie jest właśnie tutaj drop shoulder, bo wtedy te płaszcze wyglądają, jakby były na nas za duże, a ten widać, że jest specjalnie duży. On mi się naprawdę mega podoba. A jeszcze odnośnie tego, czy jest ciepły, no to w zimie bym raczej w nim nie chodziła, ale tak na teraz z jakimś grubszym swetrem pod spodem jak najbardziej, ale też nie liczcie na to, że to Wam da takie ciepło, nawet przez tą długość, jak dadzą Wam te kurtki puchowe, bo no po prostu ten materiał jest cieńszy. Kolejny płaszcz, tym razem coś dla miłośniczek bardziej dopasowanych krojów, a nie tylko oversize'u. Mamy tutaj płaszczyk, który ma futerko przy nadgarstkach i tutaj na dekolcie. No jest to takie bardziej klasyczne, moim zdaniem trochę dla starszych kobiet albo żeby się postarzyć. Jeszcze tylko powiem o cenie, 299,99, ja mam go w rozmiarze S. To futerko mogłoby być chyba tutaj bardziej trochę pociągnięte, bo zobaczcie, ono się kończy dość szybko. Tutaj przy nadgarstkach fajnie, że też ono jest. No i spoko, że jest pasek, którym możemy sobie ten płaszcz spiąć i zrobić sobie taką fajną talię tutaj. Nie wiem, czy za cenę 299 zł. Nie do końca w moim stylu, ale czasami na jakieś wyjście fajnie. I też bardzo dobrze leży, jest wygodny. Tak więc oprócz tego futerka nie będę narzekać. Witam Was w kolejnej kurtko-płaszczu. Nazywa się ona watowana kurtka z kapturem. Ja mam ją w rozmiarze M tym razem, ponieważ nie było S-ki i ona jest w cenie 229 zł. Powiem szczerze, że na stronie wyglądała trochę lepiej, bo wydawała mi się obszerniejsza, a ona jest jednak dosyć cienka. Tutaj na dole, jak się przyjrzymy, ona jest strasznie szeroka i trochę dziwnie to wygląda, bo jakbym miała ją zapiąć, to ona mnie strasznie na dole poszerzy i zrobi ze mnie taką bańkę. Ta kieszeń jest wyżej od tej. Czy wy też to widzicie? Dodatkowo dla mnie też są ważną rzeczą kaptury i ten nie do końca mi siedzi, jest dosyć płytki i dosyć mały. Cena jej w porównaniu z innymi jest naprawdę spoko, bo ta kurtka jest długa, ma mega ładny kolor i jest dosyć ciepła, ale też nie jakoś tak na maksa ciepła, bo ten materiał nie jest jakiś super gruby. Powiem, że moja opinia jest taka średnia, jakby jest okej, ale nic super ekstra, po co bym biegła do H&M. Okej, przed chwilą była beżowa, teraz jest ta sama czarna. Nie wiem dlaczego, ale jakoś czarna podoba mi się bardziej. Ten krój mi mniej przeszkadza, że jest tutaj taka Duża na dole. Co jest też dziwne, ten kaptur tutaj jest bardziej taki objętościowo większy, więc to też jest trochę lepsze, ale dalej jest płytki. Ją też mam w rozmiarze M, więc teoretycznie to jest to samo, ale ta mi się po prostu podoba bardziej. No nie wiem, to już może jakieś takie moje widzimisię. Też podobają mi się teraz te puffer jackets takie długie, takie płaszczowe, więc pewnie dlatego też mi się ta bardziej podoba, właśnie w kolorze czarnym. Okej, więc kolejną kurtko płaszczem jest znowu taki baranek, tyle że teraz jest to w formie płaszcza. Ja mam to w rozmiarze S i kosztowało 279,99. Przepraszam, jest to rozmiar M, dlatego też jest pewnie na mnie taka większa, ale powiem Wam, że jestem w szoku, bo naprawdę mi się ona podoba. Jakby zamówiłam ją z takich przyczyn, żeby Wam ją zrecenzować. Ona mi się naprawdę podoba, co jest dla mnie dziwne. Więc tak, ona w środku ma tutaj zamsz, więc pierwsze ubranie jej na siebie powoduje zimno. Naprawdę powoduje zimno. Ale ona jest naprawdę bardzo ładna, ten materiał mi się strasznie podoba. Ja teraz mam fazę na ten materiał, on mi się tak podoba, to jest taki baranek. Dodatkowo jej cena też naprawdę jest w sumie w porządku, jak za taki płaszcz i ona jest też dosyć taka konkretna. Nie wiem, czy coś bym w niej zmieniła, szczerze. O, znowu, a nie, ona ma kieszenie. Ona nawet ma kieszenie. Nie wiem, jakoś czuję, że ona do mnie przemawia i do mnie pasuje. Chyba znalazłam swojego ulubieńca. To jest płaszczyk w cenie 279,99. Mam go w rozmiarze S. Uważam, że cena naprawdę jest w porządku. To futerko jest takie miłe. Przemilutkie. I ten kolor znowu. Jest cudowna, jest cudowna. Ja chyba ją zostawię, bo jeszcze jest mega ciepła i wiem, że to jest płaszcz, w którym mogę wyjść spokojnie w chłodniejsze dni, takie naprawdę chłodniejsze, bo będzie mi w nim bardzo ciepło. Więc ja wiem, że jak się nim opatulę, to będzie mi bardzo ciepło. Dobra, jak mam się już tak czepiać i mówić obiektywnie, co by mogło być mniejsze, to tutaj to na dekolcie w ogóle. Słyszycie to? Co tam jest? Jakaś flizelina, ala? To by mogło być troszkę węższe, ale no i tak, jest cudne. Okej, więc kolejna kurtka jest tym razem cropped i mamy ją w takim kolorze ecru i ona kosztowała 149 zł, więc naprawdę myślę, że spoko cena. Czy jest ciepła? No tak bardzo ciepła to nie, ale jak ubierzemy sobie pod spód bluzę, wtedy będzie nam ciepło i myślę, że nada się w sam raz na taką pogodę, czy nawet jak jest trochę zimniej. Na zimę się to nie nada, ale kurtka jest bardzo fajna. Fajnie też ma te takie ala pikowania tutaj takie skośne i wydaje mi się, że były różne opcje kolorystyczne. No ale ogólnie jestem jakby jak najbardziej na tak, też myślę, że cena jest jak najbardziej adekwatna do jakości. Fajnie też, że ma Po zapięciu tutaj wysoki taki golf, to też jakby daje nam więcej ciepła. Kolejny płaszczyk pluszowy, tym razem on jest trochę krótszy. Ma tutaj dwie kieszenie. Ogólnie on jest dużo mniej przyjemny niż tamten brązowy, co mierzyłam przed chwilą, ale jest ok, jak nic mnie tutaj nie gryzie, też ma tutaj podszewkę pod spodem. On jest w cenie 279,99, ja mam go w rozmiarze S. I uważam, że tutaj ta cena jest trochę wygórowana, bo porównuję do tamtego płaszcza, który był dużo dłuższy, przyjemniejszy i jakby też miał kieszenie i wszystko. Jakby uważam, że tutaj ta cena to powinna być max 229. Kurtka się też zapina, jakby jest w porządku, ładnie leży, podoba mi się, ale tyle bym na nią nie wydała i też z perspektywy czasu wiem, że takie kieszenie w takich kurtkach szybko się tutaj prują i one nawet po miesiącu takiego mocnego użytkowania te kieszenie tutaj z boku będą odstawać i to moim zdaniem wygląda słabo. Kolejną kurtkę zamówiłam w trochę innym kolorze niż czarny, ecru i beżowy, żeby nie było. I to jest taka kurtka puffer i ona jest tak do połowy uda. Nie spodziewałam się, że będzie mi się aż tak podobała. Ona naprawdę ma, tutaj jest fajnie wykrojona. Nie poszerza nas tak mega i czuć, że jest bardzo ciepła. Jest w cenie 229,99. Ja mam ją w rozmiarze S i jak najbardziej jestem zadowolona. Jakbym nie miała takiej kurtki cieplejszej, to wydaje mi się, żebym ją zostawiła. Też ma bardzo ciekawy kolor, to jest takie bordo wpadające w fiolet. Możecie sobie przeglądnąć dokładniej na stronie. No i też myślę, że jej cena jak najbardziej jest atrakcyjna. Wydaje mi się, że to jest jakiś taki jeden z modeli, które podobają mi się bardziej, bo jest po prostu dobrze wykrojona. I też tutaj przy tym dekolcie zamiast kaptura mamy coś takiego dziwnego, co jest dziwne, ale ładne moim zdaniem. Nie wiem, czy są inne kolory, ale jeżeli szukacie takiej puffer jacket, która nie będzie tak mega długa, tylko tak optymalnie długa, to sztos, jak najbardziej. Okej, przedostatnia kurtka jest to kurtka z imitacji futra, 279,99 i rozmiar S mam na sobie. I powiem Wam, że to futro jest nieprzyjemne. Powiedziałabym, że nawet delikatnie drapiące. Kurtka jest na guziki, spoko, to jak to mi nie przeszkadza, ale te guziki mi się średnio podobają. Są takie trochę zbyt babcine. Krój tej kurtki mi się podoba. Fajnie, że jest taka objętościowo duża. Tutaj znowu minus tych kieszeni. Wiem, co się z nimi dzieje po jakimś czasie i one będą odstawać. No ale ogólnie kurtka mi się bardzo podoba. Jej kolor jest taki o, trochę jest taki smutny i jakby wolałabym w jakimś innym kolorze to a la futro. Jakby od swojej strony chyba bym na nie tyle nie wydała. Chyba że jakiś kolor by mnie naprawdę mega zaskoczył. Czarna kurtka na ostatni ogień. To jest ten sam model co ta czerwona. 199 zł, rozmiar S. I tutaj powiem szczerze, nie zasługuje ona moim zdaniem na tą cenę, bo jest za cienka. Jej krój jest w porządku, ale nic mnie tutaj nie powala. Nie zdecydowałabym się na nią chyba.
Bo wydaje mi się, że na lumpie znajdę coś podobnego i naprawdę będzie wyglądać tak samo jak ta. Jakby była grubsza i trochę właśnie bardziej taka objętościowo większa, to zapewne bym ją chciała, ale tak to nic szałowego. Dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że ktoś tutaj jeszcze ze mną został. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że co niektórym pomogłam, a ja teraz się głowię, którą kurtkę zostawić. A raczej kurtki. Te brązowe, długie płaszcze mnie zauroczyły i ta jedna puffer jacket z imitacji skóry. Przepiękna. Tyle mojego gadania. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i widzimy się w kolejnym filmie.